Kościół wchodzi.
Ale wiesz co, bo jest dojrzalszy.
Nie mam właśnie, jednego mam.
A dobra, to nie.
Bo jest dojrzalszy, bo te, wiesz, młokosy to są...
Ej, no, spociłem się na rozgrzewce.
To nasi?
Tak.
O ja pierdolę. Lećcie.
Ja pierdzielę.
Dobrze, że siedzę trochę dalej.
No.
Siema.
O, cześć, patrz, przyjechał. O kurde. Trafiliście tutaj.
Co tam się dzieje?
Pa.
Co i tam robi?
No.
Ej, co jest? Kreci biona.
Gol! Brawo, brawo, Krecik! Ekstra! Brawo! Brawo!
Brawo, brawo, brawo. Ale dobrze.
Jakiś chaos, nie?
Tak, chaos teraz.
Za małe to boisko, za gęsto ich jest po prostu.
Ale z pierwszej piły trochę. Ale zagranie. Brawo, brawo, brawo! Super. Brawo! Tak jest!
Znowu kreci?
Ekstra Krecik! Brawo, Kret, ekstra! No dobra, jakoś się tam zabierzemy, bo ja nie wiem jak... To później po meczu pogadamy. Hey now, hey now.
Czyli to jest taka kamerka, że tego, ale tu głos się nie nagrywa?
Nagrywa się, nagrywa.
A to jest.
Ale to spokojnie. <laughs>
Aha. <laughs> O, ładnie.
Kurwa. Brawo, brawo! Ja pierdzielę.
No nie ma.
Nie ma grzybów.
Ja pierdzielę. 2-0.
2-0, tak? 2-0 jest, tak?
2-0.
Co? Nie, oni mają tej cytryną.
Brawo,
Ale a ja słuchaj, tak mam, że jak po pierwszym kieliszku mi się sikać chce, to mam dzień do picia, to już dzisiaj bym mogła pół litra wypić i bym tylko sikała. Słuchaj, wiesz, jak idę na wesele albo na jakąś imprezę, to jak po dwóch czy trzech nie wysikam się, to już nie piję więcej.
Żartuję.
No tak, ja się nigdy nie upijam, bo wiem.
Brawo!
Mam, słuchaj, taką miareczkę, słuchaj, jak pójdę się wysikać, to do samego
Ciekawa.
No wiesz, jak to lubimy, nie? Zmienia życia i w ogóle.
Zmieniła się trochę?
Słuchaj, w ogóle się nie zmieniła. No ma może zmarszczki.
Oj, Artur!
No. O.
Ale go
Nie faulował. No i mówię, faktycznie ta synowa pierwsza to mieli przez nią dużo, dużo nieprzyjemności.
Ty, Alina, jak ona go w takiej sytuacji zostawiła i jeszcze, kochana, rozwód kurwa jędza.
To znaczy, że musiała być niezła. Wiesz, Balbina też nie ma łatwego charakteru, nie?
Kochana.
Ale, no ale wiesz, jak się spotka z takim to już w ogóle jest tragedia, nie?
Dokładnie. Tak, no to Balbinka, nie?
Tak, nie wiem, czy ploteczki nie było.
No.
A u Sionka wszystko dobrze, no.
Wow.
Mówi tylko, że no mówi, ten Sławek no za dużo pracuje.
Nie przyjeżdżaliśmy na mecz. A no, należy się, należy.
No nie? Właśnie, no.
Coś się ten, no, za jakoś tego później z tym.
Właśnie. Ale wyjął. Banią.
Słuchaj, Pepe nawet nie wie, jaki jest wynik.
No, no.
Bierzesz go, dobrze!
Gol! Hat-trick! Hat-trick! Brawo! Hat-trick Krystiana Walczaka, ekstra!
Kręcił, co?
Ale trzy bramki.
To Liverpool z Milanem chyba wtedy grał, nie?
Tak, 3-3 co było.
Z Milanem, no.
I później karne.
No, no. Tak.
Jerzy Dudek, Dance...
Ben.
Ale...
No.
Dance Dudek. Co było?
Tak, to jutro wezmę z tego to.
To jest okej, dobra?
Mhm. Wezmę z tego, tego.
To jak to do ciebie zadzwonię, tak?
To ja, to dobra, to daj mi przypomnij.
No nie wiem, o który byś był, co nie?
To mi przypomnij.
Żeby... Działa, kurwa!
O.
Zawsze błąd bramkarza.
Brawo! No. Też wybronił swoje, co wybronił, to wybronił.
No strzel to,
No jak oni tego nie szyli? No nie, jeszcze słupek, ty. Jeszcze, kurwa! Kurwa mać! Ja pierdolę, sorry.
Bramkę! Chujowo mu to wyjdzie.
Dobra piła! Ale.
Mówię o cebuli i czosnku, bo przecież on się znowu nadziębi i będzie się znowu leczył.
Leczył. No, kochana, naturalnymi lekami się leczy, to dobrze.
Kochana, smalcu to on tyle narobił, że ja po prostu chodzę, przyjeżdżam, jak on ma
A jaki on kierunek? On to coś z BHP, tak? Nie.
Nie, inżynieria środowiska.
Inżynieria budowlana.
Ale na Wydziale Budowy. O nie, no to Fiński, on tą flaszkę i już nie mam.
No teraz to sędzia odpieprzył, no.
Ja mówię, no trudno.
Brawo! Brawo, tak jest! Brawo panowie, ekstra! Ekstra, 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 brawo!
Dobrze, super.
Mamy lidera! UKS mamy lidera! Mamy lidera! UKS mamy lidera! Brawo, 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 brawo! Brawo panowie, ekstra!
Słuchaj.
Jak pierwszy?